What up?
Yo, what's going on?
T R D.
You got food for me as well?
Yo, yep. Yo.
Nice to meet you, man. Nice to meet you.
Yo.
How you feeling?
Siema YouTube, Grabo z tej strony. Kolejny materiał z cyklu wyjazdy. Znajdujemy się, tak jak wcześniej mogliście zobaczyć, w Lozannie. Znowu to już mój drugi roz-, rok tutaj, rok temu. Również byłem na konkursie FIBA, ale niestety była pandemia i nawet nie mogliśmy wyjść z hotelu. A teraz się w końcu udało, wybrałem wcześniejszy lot i wczoraj cały dzień sobie pochodziłem, e, i popływałem, tak jak mogliście widzieć. Cóż, jest dziś mm, sobota, dzień konkursu, więc zaraz wyruszamy na practice court, trochę porzucać, zobaczyć kosz i tak dalej, chociaż już wczoraj byliśmy i naprawdę kosz jest perfekcyjnie, jest troszkę niżej, e, także super i boisko jest serio perfekcja. Jedyny minus to znowu pada. Nie wiem, co jest z tą pogodą w tym roku, ale kurde, co, co jest World Tour, to, to pada deszcz. Jest, e, Joel Henry, jest Tony Crosby, który wygrał konkurs wsadów Q pięćdziesiąt cztery. Gość ma, nie wiem, metr siedemdziesiąt chyba niecałe nawet. Muszę sprawdzić, potem wam powiem dokładnie. I serio daje radę, ogarnia temat. E, także będzie dobry konkurs, szykuje się dobry konkurs. A no, jestem już po śniadaniu, także lecimy, mm, na practice.
Już to mokre. Już na boisku. E, dzwoni e, wczoraj z Joelem rozmawialiśmy. Jo, ja muszę poskakać jutro na practice. Po czym dzisiaj dzwonię. Godzina jedenasta czterdzieści. Joel. O, yo, what's up? Także chłopaki śpią. A ja tak jak zawsze practice sobie trochę porzucać, może lekko poskakać. To też zaraz nagram. I wyczuć kosz i zobaczyć, jak się piłka odbija i tak dalej. Czyli to co standard, to co zawsze. No niestety warunki są jakie są. Mam nadzieję, że w ogóle mamy jakiś namiot, bo szczerze mówiąc na rozgrzewkę, bo szczerze mówiąc to w ogóle nie widzę żadnego namiotu tak, żeby się rozgrzać nawet. Także wydaje mi się, że mamy trzy minuty rozgrzewki tutaj i no, mm, także <laughs> ale jest plus, bo po piętnastu minutach się tak rozpogadza. Także mam nadzieję, że nie będzie cały dzień padać, to wszystko wyschnie i będzie super. Już po krótkim treningu, jak to można nazwać treningiem, takim ala rzutowym, troszeczkę wsadów. Ale powiem wam, że już od nigdy tego nie stosowałem, nie lubiłem tego stosować, byłem przeciwny skakania w ten sam dzień, żeby jak najwięcej energii zakumulować na, na konkurs, czy tam na występ jakiś. A już tak od roku, może trochę więcej zacząłem to robić i dużo mi lepiej. Tylko teraz trzeba się ogarnąć, czyli zimny prysznic, rolowanie, rozciąganie jak się lekkie i wtedy jest, wtedy jest good. Dla mnie to działa, ja tak lubię robić i, i tak robię. Choć nie zawsze, to zależy też od warunków, tak jak się wyśpię i tak dalej, to spoko, ale jak na przykład gdzieś mało śpię i tak dalej, no to nie zawsze, niekoniecznie. Ładnie dosyć, więc mam nadzieję, że szybko, szybko to wyschnie wszystko, słoneczko wychodzi. Eee, I najgorsze jest to, że lunch mamy do drugiej. Konkurs mamy o dwudziestej pierwszej.
A kolacja zaczyna się od dwudziestej. Więc um, no, to jest taki problem, ale pewnie poproszę jakiś, jakieś lunchboxa i sobie zostawię jedzenie na później. Już po lunchu w łóżku odpoczywam i rozmyślam wsady, <clears throat> bo to nie takie proste. Na przykład taki Tony dzisiaj od razu pewnie wysadzi, wjedzie z double upem. Najprawdopodobniej jest pierwszy, bo nazwisko ma Crosby, czyli C, czyli A B C jest pierwszy, potem wychodzi na to, że jestem ja, a potem wychodzi na to, że jest Joel z moich obliczeń, tak wychodzi. E, więc mamy Toniego pierwszego, zapewne robi double upa, przeoglądam jego wszystkie filmiki, zapewne wyjdzie pierwszy z double upem. Mm, I może dostać albo same dziewiątki, wątpię, czy jako pierwszy wsad może dostać dychy, w co wątpię. Myślę, że dostanie dziewięć dziewięć i może dziesięć albo dziewięć dziewięć dziewięć. Drugi jestem ja i wjeżdżam z, z kozła za plecami na to sobą. Myślę, że dziewiątka może się pojawić, ale myślę, że dychy, e, że dychy będą. Następnie Joel. Joel najprawdopodobniej wleci z, z takim, jak to się nazywa, trzysta sześćdziesiąt na to sobą jedną ręką, co Lipek robi. Chociaż może co innego może dać. Wydaje mi się, że to może próbować. No i jeśli siądziemy w pierwszej próbie, może dycha się też pojawić, ale obstawiam dziewiątki. No i następny wsad. Następny wsad to jest już zagadka. Nie mam pojęcia.
On pose la, la bouteille de Chief sur le ballon, on lâche la bouteille et on doit impérativement.
Byłem na gymie, także zwałkowałem się, ogarnąłem i chwilę zacząłem oglądać kaliski streetball, ponieważ jest dziś konkurs, po czym zobaczyłem, e, nie mam pojęcia, jak się ten ziomek nazywa z e, Damów. E, nabiega, nabiega i się wpije przy prawie w tego, e, w Marco mister Jumpa, bo było ślisko. Więc widzicie, wy jesteście odpowiedzialni za siebie i za swoje zdrowie. Jeśli jest, jeśli jest ślisko, to wy bierzecie odpowiedzialność za to, czy skaczecie, czy nie skaczecie. Tak jest, także czasem w takich sytuacjach trzeba po prostu być niemiłym. No niestety. Wiem, że wielu, wiele osób zawsze chce, żeby, wiecie, wszystko się odbyło i nie zważa na, czasem na zdrowie. Nie mówię tutaj o kaliskim streetballu, broń Boże, nie, nie, tylko mówię ogólnie tak o streetballach i tak dalej, że pamiętacie, najważniejsze jest wasze zdrowie. Jeśli są naprawdę złe warunki, to jest wszystko do dogadania, żeby później coś zrobić, wcześniej coś zrobić, czy po prostu czasem, czasem tego nie robić, bo po prostu się nie da z warunków, nie? Ale z tego co tam wiem, chyba przenoszą to na halę, także spoko. U nas na szczęście warunki są dobre, Rano lało, ale już teraz jest super, słońce świeci, jest ciepło, więc mega. Więc możemy się rozgrzewać normalnie na zewnątrz, bo, bo tak to byśmy byli w dupie, bo nie ma żadnego namiotu nawet i byśmy co, no nie wiem, jakbyśmy się rozgrzewali w klapkach, po czym by miał całe mokre skarpety i nawet nie chcę sobie wyobrażać, co by było, nie? Dobra, godzina dziewiętnasta po dziewiętnastej, dwudziesta druga czterdzieści konkurs.
Polska górą!
Pora zrobić swoją robotę. Polska górą. Konkurs za dwadzieścia minut. Jazda.
You decide what
To metalowe coś wypadło po prostu, nie? I no...
Finally! You ever seen that shit before? You already know. Hey, I told you, Grabo, I'm gonna get that dunk. In the contest in the summer, baby. Let's go, it's the Dunk Olympic.
Yeah, congrats, congrats. The champ is here! For real, bro, I'm super happy that you
Bro, I love, bro. Real shit. I appreciate you, man. Oh, this feels so good. I got.
No wiecie, ja rozumiem wszystko, ale no szóstka za windmilla nad kimś, pomimo tego, że to było w drugiej próbie. No kurwa, nie, no to jest siódemka, no, no rozumiem nawet siódemki, ale no to nie jest sześć, nie? No bez przesady. Jeśli by miał siódemkę, no to by był remis wtedy i, i była dogrywka. Pod obiema dziewięć dziewięć. No już trudno, niech wejdzie to dziewięć dziewięć. Ale gościowi za windmilla z, z ręki w tam w trzeciej czy w drugiej próbie dają a, dają kurde osiem, a sześć za windmilla z narzutu nad kimś sześć, nie? No, no trochę zrypałem ten pierwszy wsad. Z sensu mogłem prowadzić drugą próbę i zmieniłem to. No to jest, to, to z tym dałem dupy, nie? Czasem po prostu tak jest, czasem tak jest. Ale no wnerwiony jestem, bo no wiecie, ja zrobiłem swoją robotę, a czasem to ocenianie jest takie, że... Cóż, lecimy z tym dalej, ogarnąć się trzeba. No i co? Nie poddawać się. Jazda dalej. A tak oglądając jeszcze na szybko, no ocenienie było jakie było, ale Joelowi należy, należała się wygrana, bo trzysta scoop i to trzy sześć pod nogą, takie niecałe trzy sześć. Należy mu się za to. No. Lecimy z tym dalej. No ale jeszcze teraz sobie zerknąłem i takie porównanie. Zwykły windmill, ósemki, windmill na tosową, szóstka. What? O, ja się powoli ogarniam, jest dwunasta, więc pora spać. Jutro dopiero o dwudziestej pierwszej mam wylot, więc koło dwunastej trzeba się wymeldować z hotelu i no jakoś zabić ten czas, więc pewnie będę łaził dookoła i zwiedzał troszkę. Um, no, mam nadzieję, że podobał się materiał. Ja się y, ogarniam dalej, cisnę dalej, nie ma co się załamywać. Swoją robotę zrobiłem.
Trudno, mogłem, mogłem to za plecami w pierwszej próbie. W ogóle z tymi za plecami jest tak, że ostatnio zauważyłem, co to robię na konkursie, to robię w drugiej próbie i kurde, za cholerę nie mam pojęcia, dlaczego nie spróbowałem drugiej próby. Fuck. Nie wiem po prostu. Ale to jest życie. Było, nie ma co do tego wracać. Było parę godzin temu, trzeba się skupić na dniu jutrzejszym i tyle. I tak to w życiu jest. Mam nadzieję, że podoba mi się materiał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, suba i do następnego. Trenujcie ciężko, pozdrawiam, Grabo.